Cześć, witam Was w tym nowym roku. Mam nadzieję, że kac po Sylwestrze już Wam minął i <laughs> możemy robić kolejne likiery. Powiem Wam, że byłam mega zaskoczona Waszą produkcją, bo na święta po prostu szaleliście. Miałam tyle oznaczeń na Instagramie Waszych realizacji moich nalewek, moich przepisów. No bardzo mnie to cieszy, że te przepisy Wam się podobają, że z nich korzystacie. No i trzeba powiedzieć, że numerem 1 był jednak likier z Kinder Czekolady. To jest Wasz faworyt jak na razie. No jestem ciekawa, czy przebijemy to kolejnymi filmami, bo dzisiaj robimy likier z pomysłu, który miałam w komentarzu na YouTube, pod którymś filmem, nie pamiętam. Tam rzuciliście mi pomysł, żeby zrobić likier z Kinder Bueno. A że tak polubiliście Kinder Czekoladę, no to mówię, dobra, idziemy w tym kierunku, <laughs> skoro taki kierunek wyznaczyliście. I stwierdziłam, że przygotuję dla Was właśnie taki przepis. No i co? Przechodzimy zaraz do realizacji. Pokażę Wam na początku, co potrzebujemy. Ok, to co potrzebujemy? Oczywiście batony Kinder Bueno, 6 takich batoników podwójnych, cukier brązowy, może być też zwykły w ostateczności, wiadomo, wódkę, 250 ml mleka, 200 ml śmietanki, jakąś łyżkę, tym razem będziemy potrzebowali blender, no i wiadomo, palnik i garnek, który gdzieś mi tutaj zaginął, ale zaraz będzie. <laughs> No i teraz przechodzimy do wykonania i od pierwszego kroku. Tym razem w tym przepisie naszym pierwszym krokiem będzie najpierw zblendowanie batoników z mlekiem i śmietanką, czyli wrzucamy wszystkie batoniki do blendera. O, gdzieś to tam wrzucę. Wlewamy nasze mleko. 250-300 ml, to tak jak Wam się wymierzy mniej więcej. 200 ml śmietanki. Uhi. No i łyżkę. Myślę, że łyżka wystarczy cukru. To też zależy, jak słodkie te likiery lubicie, nie? Jak już robiliście jakieś moje przepisy, to wiecie, czy potrzebujecie więcej cukru, czy nie. O kurde. Trochę się stegował. Tegował się. Tak dorzucę trochę. Albo jeszcze trochę. <laughs> Dobra, i ja tutaj nie mam całego urządzenia, więc idziemy razem zblendować to, co tutaj mamy. Ok, mamy już zblendowane. I teraz przelewamy jeszcze do garnka i będziemy też podgrzewać, żeby ten cukier, ta czekolada się jeszcze dodatkowo lepiej rozpuściło. Może tak być, że na dnie blendera Wam sporo tego Kinder Bueno zostanie. To możecie dodatkowo wziąć trochę mleka. Michale, daj mi troszkę mleka. Dziękuję Ci, Michale. I sobie to po prostu wypłukać, żeby nie zmarnować tego pysznego smaku. O, hop.
Oddaję Ci tutaj, <laughs> pomocniku. Podgrzewamy, nie gotujemy. To ma się po prostu fajnie jeszcze dodatkowo rozpuścić. Czekamy, aż ostygnie i bierzemy się za dolewanie wódki. Okej, baza już jest gotowa, pachnie cudownie. No ale dodajemy jeszcze najważniejszą rzecz, czyli alkohol. Tym razem wódkę. 200-250 ml myślę maksymalnie, więc ja tutaj sobie znowu na oko przy okazji będę mieszać. Chyba Józia tam w tle sobie szczeka. Ona zawsze musi przeszkodzić mi w filmie. To jest niemożliwe, żeby po prostu nie było jej chociaż dźwiękiem. <laughs> Ej, będzie już nie. Coś słabo mi idzie te lanie. No, jeszcze trochę. No. Tyle będzie okej, nie? Myślę, że połowa jest. Teraz mi się to fajnie rozrzedziło. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam, bo dosyć gęste to wychodzi na początku. No i przelewamy do naszej butelki. Może być jakaś fancy, ładna, może być jakaś po alkoholu. Never mind, zależy, czy chcecie dać na prezent, czy nie. Ale ona jest wyższa, omega. Nie wiem, czy sobie poradzę teraz. Michał, help me please. Dobra, no to przelewamy. Dobrze mi idzie. Teraz mam trochę większą butelkę niż ostatnio, więc może nie przeleję. O! To jest ręka mistrza, ręka mistrza po prostu. To jeszcze mam trochę, ale to sobie przeleję później. No i przechodzimy do degustacji. W ogóle tak dla zmyłki mam tutaj butelkę water, więc żeby nie było w lodówce, jak ktoś spojrzy, no to przecież to jest tylko woda, tak? <laughs> Dobra, moje żarty są strasznie daremne. Ale dobra, przechodzimy do degustacji. No konsystencja jest gęstsza niż na przykład ten Kinder, to na pewno. No pachnie cudnie, no bo pachnie po prostu jak roztopione Kinder Bueno. Pycha. Bardzo dobre. Jedyne co, różni się dosyć konsystencją, bo jednak tutaj dawaliśmy całe Kinder Bueno. Kinder Bueno ma ten wafelek w środku. Pomimo tego, że go zblendowaliśmy, to on jest tutaj wyczuwalny. Nie wiem, czy on się nie będzie jakoś osadzał później na dnie, więc na pewno będziecie to czuć. To jest taki gęstszy likier, to na pewno. Moim zdaniem jest pyszny. Nie wiem, czy będzie Wam te grudki przeszkadzały z tego wafelka. Mnie one nie przeszkadzają, są przy okazji przekąską. <laughs> Likier jest pyszny. Idealne proporcje.
Ja dałam chyba 250 ml tej wódki, ale możecie dać 200, bo dosyć jest taka ostra, jak na likier, więc spokojnie 200 ml starczy. No i co? Co Wam mogę powiedzieć? Jest bardzo dobre i ważna rzecz, bo to jest dosyć gęsty likier. Wcześniej już też pisaliście mi pytania a propos tego, że jak trzymacie te likiery w lodówce, to one Wam tężeją od szyjki i po prostu nie da się tego nalać. Jakby się tym nie przejmujcie, to jest normalne. Wystarczy to przebić jakimś patyczkiem, łyżeczką, zależy co tam się Wam mieści i mocno wstrząsnąć. I wtedy bez problemu pod spodem już jest wszystko płynne. Też zalecam Wam codziennie chociaż raz iść do lodówki i sobie potrząść, przy okazji troszkę zdegustować. Wtedy nie będzie się tak działo, nie będzie to tak tężało. No i też ważność takiego likieru, bo też o to często pytacie. No alkohol konserwuje, więc ja najdłużej jak trzymałam to było 2 miesiące i było w porządku, dalej było dobre. Nie chcę Wam mówić dłużej, no bo niestety nie przetestowałam tego, szybciej to nam schodzi. <laughs> Może kiedyś po prostu zrobię specjalnie sobie jakąś małą buteleczkę, odłożę ją i zobaczymy, jak będzie po 3-4 miesiącach, czy będzie dalej dobre. Ale myślę, że spokojnie te 2 miesiące minimum w lodówce to może stać. No i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się przepis spodobał, że będziecie go robić. Jeśli będziecie go robić, to dodajcie zdjęcia na Instagramie, na Insta Stories, oznaczajcie mnie, ja też to później udostępniam. Też bardzo mnie wtedy cieszy, że te moje przepisy wykonujecie. I obserwujcie mnie na Instagramie, subskrybujcie na YouTube. Zapraszam Was też na TikToka, bo też tam nagrywam czasami jakieś głupoty. I tyle. Miłego dzionka, róbcie przepisy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.